Dzień dobry wszystkim, z tej strony Lourdes, witam Was bardzo serdecznie w naszym dzisiejszym odcinku z serii Zagrajmy w Diablo 4. Dzisiaj kontynuujemy sobie ogarnianie motywów w udręczonych ruinach. Więc z tego co widzicie, mamy tutaj traskę do góry, ewentualnie tu w bok i jeszcze tam na dole, a coś mnie zabija. Kurde, nie lubię tych czaszek głupich, w sensie nie wiem, co to jest za umiejętność, muszę to obczaić. Ale niektóre stwory mają coś takiego, że one tak mnie zaklinają i jak mam tu czaszkę, to mi to każe iść w drugą stronę w ogóle. Nic nie mogę wtedy kliknąć. Więc w sumie no nie jest to głupia umiejętność. Taka trochę pasywka,
Potrzebuję więcej czasu.
ale coś tam dziabie. O, kurde, żółta szabla. I coraz lepsze dropy zdobywamy. No oczywiście, że jest słabsze, ale ta moja kosa, którą zdobyłam, to jest sztosiwo. Więc akurat z tego dropa to ja się mega cieszę. Jak ogarniemy sobie tutaj te ruiny i te kolejne, to... O kuźwa. Ej, to jest stwór. O, plaga coś tam. O, zostaw mnie. O, patrzcie. Co ja zrobiłam? <laughs> O, się wkopałam. Dobra. Weszłam w te kolce. W sensie ja je zrobiłam.
Nie jestem jeszcze gotów.
I nie mogłam z nich wyjść. Dobra, typie, weź ty się z tym ogniem tutaj w ogóle. Dobra, dziabiemy go. Ej, zabił mnie jednego. Dobra. Mamy pakiet. Kotlu zwłoki. Mamy to. Elegancko. Ej, już ukończone? Kurde. Jak to można? Ale nic nadzwyczajnego nie dostaliśmy. No trochę szkoda. Ale my sobie jeszcze dziabniemy takim tutaj do końca, bo ja lubię mieć całą mapę ogarniętą od A do Z. Teraz pykniemy sobie te kolejne i będzie wsio. I tak tutaj Bo dla mnie więcej przeciwników to więcej expa. Elegancko. Oczywiście, to jeszcze jakiś kurde potężny musiał być. Tak, żeby inaczej. O, elegancko, mamy pierścień. Więc tym samym mogę sobie drugi pierścień aktywować, bo do tej pory nie zdobyliśmy żadnego. Ej, tu jeszcze jest jakiś 6 odporności na błyskawice i 6 na ogień. Same pierścienie teraz nagle zdobywam, wcześniej ich nie było. 6 na zimno, 6 na ogień. Leczniczy kaptur. Serio? Na oczy? A tutaj 6 odporności na błyskawice i cień. Dobra, niech będzie. No póki co trochę słabe są te pierścienie, jak mam być szczera. Dobra. Tu są, bo możemy się jeszcze kopsnąć na górę, kawałeczek. Niszczy paszcz. Oj, zabrakło mi jednego. Nie ogarnęłam. Nice. Kurde, no robi robotę, nie? Jeszcze sobie zupgrade'ujemy ten wybuch zwłok, bo teraz tak jakby mają większą rangę, widzicie? Większy obwodzik jest. Będziemy tu wymiatać. Po jednym kliknięciu, kurde, cała mapa będzie od razu szła. O, jakieś bandaże? Co to? Krem. Słabszy. Kurde, no widzę, że też tutaj motyw z ekwipunkiem nam zdecydowanie wzrósł. Nie wiem, czy to jest kwestia poziomu, czy tego, co przechodzimy aktualnie, że w tych podziemiach po prostu są takie fajne dropy. Dobra, elo. O, tu w ogóle jest jakieś wydarzenie. Wędrująca dusza?
Pożywiali się mną, moją duszą.
Coś podobnego robiliśmy dwa razy co najmniej.
Proszę, odbierz im ją. Niech to się skończy.
Dobra, czyli w sumie ja jestem spoko, jak jestem w tej obramówce, bo tak, nie wiem, kurde, mam łazić z tą duszą. Strasznie, ale no dobra, już jak jesteśmy, to to zróbmy, tak? W sumie gorzej na razie wychodzi. No duszo już, powiem czasowo już w ogóle przeszłam. A nie, dobra, tam jeszcze sekunda była.
Co za potęga!
I śmiech w ogóle. A, super. Ej, jaki fajny stwór. Lubię takie stwory a la druidzi. Z takimi czaszkami. Mamy to. Coś fajnego, czy tylko magiczne? Nawet te magiczne są o tyle spoko, że jak je rozłożymy na części, to... Ej, czemu dostaję złoto, mimo że go nie widzę? Trochę bez sensu. Czemu mi się to w ogóle nie podświetla? Czyli tak, tu mamy wszystko, tu mamy wszystko, tu ewentualnie pewnie będzie trzeba tylko zatoczyć kółeczko. Również będziemy mieli... Skąd wy się tu wzięliście? Będziemy mieli wszystko dziabnięte. Teraz tak dopiero się zorientowałam, że de facto chodzimy, ale nie ma możliwości biegania. We wcześniejszych częściach było coś takiego, że jak sobie lewy drążek wcisnęliśmy jako tam L3, to mieliśmy tam określony czas, kiedy mogliśmy biegać, czyli chodzić szybciej, zanim się zmęczyliśmy i to się musiało regenerować. Tutaj tego nie ma. Z jednej strony spoko, ale fajnie by było mieć już tego wierzchowca, dlatego też poniekąd będę chciała trochę popchnąć fabułę do przodu, żeby tam też więcej fajnych rzeczy nam chodziło, nie? Skrzypiąca scena. Ale i tak na dobrą sprawę nie chodzimy jakoś mega wolno, więc nie jest to jakoś wkurzające. Nawet tego nie zauważyłam. Tak po prostu mi się przypomniało w pewnym momencie, więc... Tutaj mamy tą... A, okej. Nie ma. To uniku. To by było na tyle i tylko jeszcze tak już mamy.
Jak słyszę takie skrzypienie, to kojarzy mi się teraz z dwójką. Był taki motyw, że jak się otwierało skrzynki, które gdzieś tam leżały i one zaskrzypiły, to było trzeba szybko uciekać, bo one wtedy wybuchały. To poznawszy. Pamiętam. No ale jak mam być szczera, to czwórka jest dużo łatwiejsza niż dwójka. To co po prostu idziemy i działamy, a w dwójeczce nie będę ukrywać, ale tak jak wam mówiłam, nie, ja po 5 razy musiałam na przykład przechodzić jakąś lokację, bo nie mogłam pokonać bossa, nie? Co to za wyżyw? I nie powiecie mi, że ten wybuch zwłok nie jest rewelacyjny, nie? O ile mamy zwłoki. <laughs> Zacznijmy od tego. Wyjść do miasta w ogóle, żeby to posprzedawać. Też o tyle spoko, dobra, mam całe tutaj ogarnięte na fulla. Skrzypiąca... Aha, bo tutaj mamy 3 w ogóle te. Spoczko. No to żeby już nie przyciągać, ja się od razu tutaj udam do naszego miasta. Teraz przejrzę ekwipunek i sobie ogarniemy, sprzedajemy. Obrażeń. Relikt. Tak.
Niech światłość Ojca cię uleczy.
Kowala. Ja bezpośrednio po prostu odzyskam coś tam z pojedynczych rzeczy.
Ładnie się rozłożyło.
No ładnie się rozłożyło. Tutaj mamy w ogóle.
To był dobry odzysk.
Myślę, zyskamy.
Możesz wziąć to, co zostało.
Sobie zostawię. Tak będzie ok.
Wróć, jeśli będziesz czegoś potrzebować.
Prawa. Chodzi o ulepszanie. Ciekawe, ile by to kosztowało.
No chodź, na przykład chcieli sobie to chcę ulepszyć. No to 109 plus 5. Kosztuje nas to ile? 500 ziko tylko. Ale tylko 5 obrażeń więcej, trochę bez sensu, co? I tutaj mamy kolejne, że tak powiem, miejsce odhaczone. Czemu tu już nie ma tego zielonego ptaszka? Szkoda. No ale przynajmniej widać, że tak jakby nie można już tam nic zrobić. No i tu w kolekcji powinno mi się wyświetlić powiadomienie, nie. Wyświetliło, że mamy tutaj drugi aspekt, jeśli chodzi o kwestię druida, tak? To my to my sobie weźmiemy tutaj znacznik, bo będziemy chcieli teraz barbarzyńcy sobie dziabnąć. Coś powiedzieć, ale ona nam tutaj dawała... Czemu mi się jakieś zadanie odpaliło? Wrażenie? Nie. O. Nie wiem, czy... Ej, czekaj. A, nie, dobra, kurde, nie ogarnęłam. Po prostu to jest tyle wyżej, że aż muszę się tam powspinać. W końcu dostaję też normalne ilości, kurde, złota, jakieś 30, a nie 5, 1 czy wszystkie drobnostki. Swoją drogą tu w ogóle wchodzimy też w obszar, w którym mamy jakieś zadanie do wykonania, więc może przy okazji nawet coś nam się tutaj kopsnie. Już tu jesteśmy. To, co też mnie interesuje, to to, żeby mimo wszystko wzrastała nam kwestia tej sławy, bo zobaczcie, my mamy 150 na 200, to daje dodatkowego expa plus 3000 sztuk złota plus 1 punkt umiejętności. To jest mega spoko, bo z każdym kolejnym poziomem, mając coraz więcej odkrytych rzeczy na mapie i wykonanych czynności, będziemy coraz więcej fajnych rzeczy dostawać, co jest w ogóle sztosem dla mnie. Mega fajne rozwiązanie. Bardzo mi to pasito. A no przede wszystkim zachęca to do tego, żeby czyścić mapę i robić różne czynności. O, skrzynka. Dobra, tu mamy co splugawione katakumby.
Znajdź wszystkich wrogów w martwym napełnieniu. O, czyli może tu takie zadanko, że trzeba wszystkich pokonać. Zgładź wszystkich. A nie umiem czytać, Jesus. Ej, w sumie sobie mogę zregenerować to życie. Szkoda, że tylko 4 mogę mieć. Wolałabym mieć więcej. Mam nadzieję, że to będzie można jakoś zupgrade'ować z czasem. O, spoko. Wrogowie są zaznaczeni na czerwono. Więc to jest spoko opcja. Przynajmniej ich widzimy. Może wtedy też ta mapa nie będzie jakaś potężna, więc szybciej nam się uda to wykonać. Kurde mole. Fajnie by było też, gdyby nam się odliczała ilość tych przeciwników, ile jeszcze na przykład zostało, nie? Na przykład 100 czy coś takiego. Drugi poziom. Dobra, zanim pójdziemy dalej, to sobie tutaj obczajmy, czy jeszcze jednego nam brakuje, żeby mieć dodatkowych ziomeczków, czyli szkieletowych magów. To się mega jaram tym. I tutaj w zdolnościach możemy sobie albo zwiększyć obrażenia. Następna ranga. Dobra. I tutaj co jest? Wybuch zwłok staje się umiejętnością ciemności. Zamiast eksplozji wyzwolone zostają cuchnące miazmaty, które zadają 168 punktów obrażeń od cienia w ciągu 6 sekund. A tu wybuch zwłok zadaje spowolnionym, ogłuszonym lub odsłoniętym wrogom obrażenia zwiększone o 8%. Te premie do obrażeń mogą się kumulować. Wiecie co? Ja zrobię tak, że ja tu mam już na fulla i tu sobie wybiorę jedną umiejętność w tych naszych strzałach. Tu mamy co? Nowicjuszowskie kościane odłamki. Każde trafienie kościanymi odłamkami ma 20% szans na odsłonięcie wrogów na 2 sekundy. Albo akolickie kościane odłamki. Trafienie tego samego wroga przynajmniej 3 razy jednym użyciem kościanych odłamków zapewnia premię 8% do szansy na trafienia krytyczne na 4 sekundy. Weźmy, co to będzie dawało, ale myślę, że jeśli chodzi o dużych bossów, to może to być pomocne.
No i teraz już na fulla mamy te kościane odłamki z tych możliwych zrobione. Więc teraz będziemy się głównie skupiać na wybuchu zwłok, a w następnej kolejności na zupgrade'owaniu pasywnym tych naszych kościanych magów. Co tu jest? Boss czy co? Jest cała potężna lokacja. Teraz schodzimy znowu gdzieś w dół, spiralne krypty przeciwników. Uwaga, bo tutaj coś się wbija w stopy. Mamy pajączki. Jak widzicie, ani razu nie użyłam w ogóle tej pasywnej umiejętności, jaką jest bariera z tych kości. To jest dla mnie tak niepotrzebne. No może są osoby, które lubią sobie przyblokować wroga. No wiadomo, że przy jakimś na przykład mega mocnym bossie to byłoby spoko, nie? Zablokować go i w niego strzelać. Ale teraz jeszcze pytanie, tak strzelać, żeby nie psuć tej bariery, a zabijać wroga, nie? Zniszcz szkieletowy konstrukt 4. Okej. Tutaj mamy tylko kapliczkę. Szybciej chodzimy, więc spoko. Nie. 18 sztuk złota. Kurde, nie dosyć, że chodzenie jest przyspieszone, to mam wrażenie, że atak też. Ej, zrobiliśmy kółko? Nie. Kurny. Gdzie są te do pokonania? Ale silne. I masz karę. Kurde, jeszcze jakaś trucizna mnie zyga. Nie, tu niektóre w ogóle ekwipunki sobie leżą. Tu też przed chwilą segacie po prostu leżały. No to ciekawie.
Okej, tu nic nie ma. Są te konstrukcje. Ciekawe, czy one będą w całej tutaj mapie rozłożone, czy... Kurde, prawie w to wdepłam. Co się stało? Odebrało mi widzenie. O, tu jest coś, szkieletowy konstrukt. Dobra, mamy to. Co jest, kurde, moje? Dosyć, że konkretni przeciwnicy. Ej, pokonałam to? Dobra, udało się. Nice. Prawie wszystkich szkieletów mi zabiło, bo już zostało im mało żytka, ale przynajmniej udało się to. Mamy jeszcze atak pająków. Mamy żytko. No dobrze, moi kochani, tym samym będzie również to koniec naszego dzisiejszego odcinka. Oczywiście jak najbardziej zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę oraz komentarza pod filmem. Nie zapomnijcie również o subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami. I tym samym do zobaczenia już niedługo. Cześć!